Na naszej polanie pierwsze pąki. Rozchylasz płatek po płatku. Nigdy nie byłam tak blisko. Po obu stronach, pod opuszkami palców białe ptaki. Słyszymy siebie jak nigdy dotąd. Z każdego liścia, z każdego drżenia głos dzwonu. Połączył ich las, stary kredens z dębowymi słojami odwrócił wszystko. Nasze tsunami zaczyna się od ust. Nagość dłoni to tylko wiersz, biały jak lawina. Obudzisz, spijemy rosę i zostaniemy nadzy pod opuszkami. Wymykamy się światu przez dwoje drzwi. Nocą nikt nie rozpozna. Możemy głębiej. Dotykam szeptu pomiędzy szczytami. Jaśnieje noc. Twoje usta, dzban pełen księżyca. Narasta głód. Nad ranem plamy na prześcieradle z atramentu. Płomienie miłości z jednego listu na drugi. Śmiejemy się z siebie, do siebie, zanim za burtą ich dwoje pokruszone słońce.
Zmartwychwstajemy razem, osobno. Pierwsze święta nagie do bólu.